Tej zimy Stal Mielec pozyskała aż dwie upadłe gwiazdy. Najpierw na Podkarpacie trafił Jean-David Beauguel, prawie dwumetrowy francuski napastnik, który najlepszy okres w swojej karierze przeżywał w koszulce Viktorii Pilzno. Z czeskim klubem zdobył mistrzostwo w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, a do tego w jego barwach świętował też zdobycie korony króla strzelców ligi naszych sąsiadów. Później był transfer do dalekiej Arabii Saudyjskiej, wiadomo, za pieniędzmi, potem Chiny i lądowanie w Mielcu. Na razie Beauguel wystąpił w trzech meczach Stali. Wszystkie trzy zakończyły się porażkami. Może w niedzielę w meczu z Motorem w końcu się przełamie, a piłkarze Niedźwiedzia zdobędą trzy punkty, tak cenne w walce o utrzymanie? No dobra, na ten moment kończę temat Francuza, ponieważ szerzej mówiłem o nim w filmie pod tytułem Nowi napastnicy w Ekstraklasie. Hity czy kity, który oczywiście znajdziecie na tym kanale. No to zostawiamy Beauguela w spokoju, ale nie zostawiamy w spokoju Stali Mielec, bo tak jak zaznaczyłem na wstępie, tej zimy na Podkarpacie zawitała jeszcze jedna upadła gwiazda. I to mocno upadła. Ivan Cavaleiro to były reprezentant Portugalii, za którego latem dwa tysiące piętnastego roku Monaco zapłaciło Benfice aż piętnaście milionów euro. We Francji skrzydłowy skończył jednak jako spory niewypał. Rok spędzony w Monaco był ciężki. Przez pół roku byłem kontuzjowany. Nie lubię o tym za dużo mówić, bo to był najgorszy rok w mojej karierze. Od tamtej pory, gdy tylko mam podobny uraz, to od razu wiem, jak sobie z nim radzić, opowiadał w dwa tysiące osiemnastym roku Cavaleiro. W barwach Monaco tylko dwadzieścia dwa występy i trzy gole. Słabo jak za taką cenę. Latem dwa tysiące szesnastego roku do Portugalczyka pomocną dłoń, a może lepiej pasuje pomocną łapę, wyciągnęły Wilki z Wolverhampton. Za osiem milionów euro Cavaleiro zamienił ligę na Championship. Dwa naprawdę mocne sezony na zapleczu, a potem wywalczony awans do Premier League. W najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii debiutował we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku i był to debiut marzenie. Strzelił gola w wygranym dwa zero meczu z Southampton. Jeszcze sposób, w jaki to zrobił, to był jego pierwszy kontakt z piłką po wejściu z ławki. Gdy piłkarz wchodzi na boisko, to musi wykonać swoją pracę i pomóc drużynie. Iwan dobrze to zrobił i właśnie takiego ducha w naszej ekipie chcemy budować. Wszyscy muszą być zaangażowani, chwalił Cavaleiro po meczu ze Świętymi ówczesny trener Wilków, czyli Nuno Espirito Santo. Niestety dla Portugalczyka później nie potoczyło się to tak, jak powinno, albo tak, jak sobie zakładał. Sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście kończył z trzema bramkami i jedną asystą w dwudziestu trzech spotkaniach. Nie były to liczby godne skrzydłowego Premier League, dlatego też latem dwa tysiące dziewiętnastego roku Cavaleiro najpierw udał się na wypożyczenie, a potem został wykupiony za prawie dwanaście milionów euro przez drugoligowe Fulham.
Czy w Wolverhampton ktoś za nim płakał? Raczej mało kto. Serwis Molino News uznał, że Portugalczyk był po prostu za słaby jak na standardy Premier League, a w drużynie, która chce się rozwijać, nie powinno być miejsca dla takich piłkarzy jak właśnie Cavaleiro. Na boiskach Championship skrzydłowy znowu odżył, awansował z Fulham do Premier League, a następnie spadł ponownie do Championship. Łącznie w barwach londyńskiego klubu zanotował sto cztery występy, zdobył jedenaście goli i dorzucił do tego osiem asyst. Sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy spędził na wypożyczeniu w Antalyasporze, a w letnim okienku transferowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego zdecydował się na powrót do Ligue jeden, a dokładnie to do Lille, z którym występował w Lidze Konferencji. Znowu jednak mu na tej francuskiej ziemi nie pykło i gdy roczny kontrakt wygasł, to Cavaleiro wylądował na bezrobociu. Spędził na nim ponad dwa miesiące i w końcu zdecydował się na zaskakujący ruch – transfer do Brazylii. Jego nowym klubem został Red Bull Bragantino. Dlaczego akurat taki wybór? Od ponad dziesięciu lat śledzę brazylijską piłkę. Mój ojciec zawsze chciał, żebym przyjechał do Brazylii. Dzięki Bogu Red Bull Bragantino otworzył przede mną swoje drzwi i mam nadzieję, że zostanę tutaj na długo, opowiadał na dzień dobry Cavaleiro. No jakby to powiedzieć, nie został. W Brazylii był przez zaledwie niecałe cztery miesiące, tylko pięć występów i jedna żółta kartka. Nic, ani gola, ani asysty, wielkie nic. Dwa miesiące spędzone na bezrobociu, no i cyk, lądowanie w Stali Mielec. Wielu kibiców było w niezłym szoku, ponieważ zawodnik z takim C V wylądował w drużynie walczącej o utrzymanie w Ekstraklasie. Ale Cavaleiro potrzebuje klubu do odbudowy, takiego, który pozwoliłby mu znowu wskoczyć na tą piłkarską karuzelę. Ivan Cavaleiro. Gdy będzie zdrowy i zaangażowany, transfer na miarę Rubena Vinagre. Ivan potwierdził w rozmowie, że w Brazylii nie grał, bo zwolnili jego trenera, jak to w życiu piłkarza po kontuzji. Dużo problemów transferowych i mało czasu na decyzję, a chce grać. Napisał o Portugalczyku Michał Żyro, który przecież bardzo dobrze go zna z czasów wspólnych treningów w Wolverhampton. Zresztą Vinagre też tam wtedy był. Zobaczymy w takim razie, czy Cavaleiro, mówiąc kolokwialnie, odpali w barwach klubu z Mielca. Umiejętności na pewno ma. Według prezesa Stali Jacka Klimka to była naprawdę niezła okazja transferowa. Przyszedł bez odstępnego. Natomiast jeśli chodzi o kontrakt, to ma niższy niż ten, którego oczekiwali zawodnicy z Polski. Próbujemy zrobić win-win. On chce się odbudować, zagrać o większe pieniądze, nie powiem w jakich ligach, ale ma swoje marzenia, a my chcemy się utrzymać. Albo więc nam to wyjdzie, albo nie. W niedzielę Stal Mielec zmierzy się na wyjeździe z Motorem Lublin, w którym też nie brakuje upadłych gwiazd. Jest przecież Sergi Samper, który wiele lat temu był nazywany drugim Busquetsem. A teraz dołączyło do niego inne znane nazwisko, któremu w karierze nie do końca pykło. To Jean Kevin Augustin.
dwudziestosiedmioletni napastnik z Francji, o którym kilka lat temu było naprawdę głośno. W dwa tysiące piętnastym roku interesował się nim między innymi Arsenal. Wówczas to Augustin występował w P S G. Grał u boku wielkich gwiazd jak Zlatan Ibrahimowicz czy Angel Di Maria. W trzydziestu jeden meczach dla paryskiego giganta zdobył dwa gole i zaliczył dwie asysty. Liczby może nie powalają, ale pamiętajmy, że to był młody chłopak dopiero wchodzący w świat tego wielkiego futbolu. Latem dwa tysiące siedemnastego roku aż szesnaście milionów euro postanowił wydać na niego R B Lipsk. W Paryżu nie dostawałem wystarczającego czasu na boisku. W Lipsku widzę dużą szansę na to, żeby zaznaczyć swoją obecność, opowiadał Francuz na powitalnej konferencji prasowej w klubie Bundesligi. On dzięki swojemu stylowi gry bardzo pasuje do naszego systemu. Konkurencja jest duża, ale ja w niego wierzę, opowiadał trener Ralf Hasenhüttl. W pierwszym sezonie w Bundeslidze dwadzieścia pięć meczów, dziewięć goli i pięć asyst. W drugim już dużo gorzej, siedemnaście występów i tylko trzy gole. Na kilka miesięcy został wypożyczony do Monako, ale tam nie potrafił zdobyć nawet jednej bramki w ligę. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Francuz został wypożyczony do drugoligowego Leeds United prowadzonego przez Marcelo Bielsę. No to teraz słuchajcie uważnie, bo tu zaczyna się robić grubo. Anglicy zobowiązali się wykupić zawodnika latem dwa tysiące dwudziestego roku za dwadzieścia jeden milionów euro w sytuacji, gdy awansują do Premier League. To się udało. Leeds wróciło na angielskie salony, ale Augustin w żaden sposób w tym nie pomógł, ponieważ zaliczył tylko trzy kilkuminutowe epizody w Championship. Działacze angielskiego klubu zaczęli więc kombinować, tak żeby nie musieć płacić za niego tych obiecanych gigantycznych pieniędzy. A że to był, pamiętacie, pandemiczny sezon, wszystko się pomieszało, była przerwa, potem wznowienie i granie do końca lipca, no to w biurach Leeds wykombinowali, że to, co obiecali wcześniej R B Lipsk, się nie liczy. Po prostu. Stanęło na tym, że Anglicy nie chcieli wykupić piłkarza, a Niemcy chcieli dostać swoje obiecane pieniądze. Zaczęła się wielka chryja, sprawa trafiła do FIFA, a ta stwierdziła, że Leeds ma wypłacić piłkarzowi rekompensatę za zerwanie pięcioletniego kontraktu, no bo przecież na tyle się umawiali. I teraz trzymajcie się mocno. Rekompensata miała wynieść prawie trzydzieści milionów euro, dokładnie to dwadzieścia osiem milionów i sześćset tysięcy euro. Przypominam, że Augustin w barwach Leeds spędził na boisku zaledwie czterdzieści osiem minut, co oznaczało, że za sekundę gry w barwach angielskiej drużyny dostał prawie szesnaście tysięcy euro. Rozumiecie to? Tym samym został najdroższym w utrzymaniu piłkarzem w historii futbolu. szesnaście tysięcy za sekundę biegania po boisku. Za sekundę. Świetny interes Leeds.
Gratulacje. Następnie Francuz znowu spróbował swoich sił w ligę, tym razem Nantes, znowu nie pykło. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zawijka do Szwajcarii, do F C Basel. Tam dwa sezony i tej gry było już zdecydowanie więcej, natomiast jeśli chodzi o skuteczność, to tak bardzo, bardzo średnio. Łącznie pięćdziesiąt jeden meczów, osiem goli i jedna asysta. Od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku był na bezrobociu, a dwudziestego pierwszego marca oficjalnie podpisał kontrakt w Lublinie. Czy tutaj, w drużynie ze środka tabeli Ekstraklasy, w końcu się odblokuje i odbuduje? Zdajemy sobie sprawę, że jest to zawodnik po przejściach. Nie oczekujemy, że będzie z buta otwierał drzwi do pierwszej jedenastki. Tak na pewno nie będzie. Ten chłopak potrzebuje trochę czasu. To, co mi się spodobało u niego i agentów, to to, że chcieli przyjechać. Potrenował z nami około dwa tygodnie. Było widać u niego chęć powrotu do piłki. Jest to świadomy piłkarz. Nie trenował z zespołem profesjonalnym pięć miesięcy. To jednak widać jakość piłkarską. Nie chcę tutaj wywierać żadnej presji. Ściągamy go po to, żeby się odbudował. Jeśli tylko zdrowotnie będzie dobrze, to zabezpieczyliśmy kontrakt, że Kevin z nami zostanie. Bardzo podoba mu się w klubie, szatnia go fajnie przyjęła, czas pokaże. Opowiadał w kanale sportowym dyrektor sportowy Motoru Paweł Golański. Natomiast trener Stolarski tak podsumował obecną formę Francuza. Pierwsza rzecz, nie przyjechał zapuszczony, jeśli chodzi o swoje ciało. Druga, wiemy, że w życiu raczej nie brakuje mu pieniędzy, więc sam jego przyjazd do Polski i chęć testowania się przez dwa tygodnie pokazuje, że on nie myśli w sposób czwarta liga francuska. Szukał fajnego klubu, gdzie może się odbudować. Dużo jest punktów, które powodują, że jemu po prostu zależy na tym, by wrócić do pełni formy. To również coś, co przekonało mnie, że warto dać mu szansę. Czy dwudziestosiedmioletni milioner ponownie odnajdzie na polskich boiskach radość z grania w piłkę? Zobaczymy. Będę mu się uważnie przyglądać, tego możecie być pewni. Zresztą tak jak i innym upadłym gwiazdom, które w Ekstraklasie spróbują przywrócić ten swój utracony blask.